Mamy tu między nami pana ministra oświaty, edukacji narodowej, tak się to dokładnie nazywa. Czyli i szkolnictwa podstawowego i średniego, i szkolnictwa wyższego. To dobre połączenie. Pan minister jest szczególnie ostro atakowany. I naprawdę to nie jest przypadek, bo pan minister walczy o to, bo to jest ciężka walka, by polskiej oświacie przywrócić charakter oświaty, która służy wspólnocie, czyli służy narodowi, która ma wychowywać nowoczesnych ludzi, nowoczesnych Polaków, ale to oznacza także, że nowoczesnych polskich patriotów i jednocześnie ludzi, którzy nie dadzą się ogłupić, bo dzisiaj w świecie jest ofensywa, no być może, że zaczyna się cofać, ale to jest optymistyczne, chociaż może prawdziwe stwierdzenie, ofensywa głupoty i szaleństwa. Ta wielka ofensywa ideologiczna, która ma zupełnie zmienić charakter już nie tylko ludzkości, ale także charakter człowieka. Ma w jakiejś mierze odrzucić cały ten ogromny bagaż kultury, który został zgromadzony w ciągu ostatnich tysiącleci. I także coś, co przynajmniej w naszej strefie jest podstawą, fundamentem, tą skałą, na której zbudowany jest ten fundament, a tą skałą jest chrześcijaństwo. I to jest, proszę Państwa, prawda, którą musi przyjąć każdy człowiek roztropny. I to niezależnie od tego, czy jest wierzący, czy jest niewierzący. Bo powtarzam to, co pamiętam pierwszy raz mówiłem w 1991 roku podczas ówczesnej kampanii wyborczej, to było w domu katolickim w Sosnowcu. W Polsce nie ma żadnego innego systemu wartości powszechnie znanego niż ten, który wyrasta z chrześcijaństwa. Z jednej strony jest ten system i powtarzam, mogą go przyjmować i powinni go oczywiście przyjmować, na tym polega między innymi wiara, wierzący, ale równie dobrze mogą go przyjmować już bez tej podstawy religijnej niewierzący, bo Po drugiej stronie, proszę Państwa, jest po prostu nihilizm. Ja przed chwilą dowiedziałem się, że tu obok, w tym dużym kościele, na mszach, na sumie bywa około 1000 osób, czy nawet przeszło. Bardzo się z tego ucieszyłem. Nie tylko dlatego, że sam jestem katolikiem, katolikiem praktykującym, ale dlatego, że jestem Polakiem, który wie, że nihilizm może Polskę zniszczyć i że zniszczy Polskę, jeżeli będziemy pozwalali na jego rozwój. To nie może być tak, żeby przyszli historycy mówili, że to, co stało się w Polsce, jeżeli chodzi o sferę powszechnej świadomości, powszechnej moralności, stworzył niejaki Jerzy Urban i jego pismo Nie. Bo to był właśnie ten nihilizm, można powiedzieć, w pigułce. To musimy odrzucić, niezależnie od tego, jak jest to dzisiaj ubierane. I temu ma także służyć polska oświata. Ja chciałem tutaj skorzystać z okazji, bo rzadko mam taką okazję, nie okazję, żeby widzieć pana ministra, bo my się często widujemy, tylko żeby zrobić to publicznie. Panu ministrowi podziękować.